Mężczyzna, w którego mieszkaniu ujawniono poszukiwaną jedenastolatkę, dziś w prokuraturze rejonowej w Strzelcach Opolskich usłyszał dwa zarzuty. Jest to zarzut zatrzymania wbrew woli osoby, pod której prawną opieką pozostaje małoletni, osoby małoletniej poniżej 15 roku życia oraz zarzut wykorzystania seksualnego osoby, która nie ukończyła 15 roku życia.
Czy to jest dokładna definicja zarzut wykorzystania, czy doprowadzenie do innej czynności seksualnej? Bo w komunikacie w sumie jest takie sformułowanie.
Zarzut, który został przedstawiony Karolowi B., polega na doprowadzeniu się do poddania innej czynności seksualnej, jak również do wykonania takiej czynności seksualnej.
Mhm. Czy przyznał się? Jakie złożył wyjaśnienia?
W wyjaśnieniach, które złożył podejrzany, opisał on okoliczności zarzucanych mu czynów i te wyjaśnienia są zbieżne ze stawianymi mu zarzutami.
Okej, a jaka grozi mu kara?
Za zarzucane przestępstwa podejrzanemu grozi kara od 2 do 15 lat pozbawienia wolności.
Co możemy teraz powiedzieć o wniosku o areszt?
Już dziś prokurator nadzorujący to postępowanie skierował do Sądu Rejonowego w Strzelcach Opolskich wniosek o tymczasowe aresztowanie podejrzanego na okres 3 miesięcy, motywując ten wniosek w szczególności potrzebą zabezpieczenia przed wpływem podejrzanego na inne dowody, a w szczególności dowód z zeznań pokrzywdzonej, ponieważ pokrzywdzona wciąż nie została przesłuchana, albowiem ten rodzaj dowodu w tego rodzaju postępowaniach przeprowadza sąd z udziałem psychologa. Prokurator podjął już działania celem doprowadzenia do realizacji tej czynności dowodowej.
Czy możemy w tej chwili rzucić jakieś światło na to, jak oni się poznali?
Na tę chwilę z racji etapu postępowania, faktu, że nie doszło do przesłuchania jeszcze małoletniej, nie jestem kompetentny, by udzielać informacji o treści składanych wyjaśnień, jak również treści zeznań, które złożyli świadkowie przesłuchani dotychczas w tym postępowaniu.
Czy zatrzymany mężczyzna był wcześniej notowany lub karany?
Wedle informacji, jakie uzyskałem z prokuratury rejonowej w Strzelcach Opolskich, mężczyzna nie był karany.
Kiedy może nastąpić przesłuchanie 11-latki?
Wiem, że prokurator podjął działania celem aranżacji tego posiedzenia, na którym zostanie przesłuchana małoletnia. Możliwym, że przesłuchanie małoletniej nastąpi jeszcze w ciągu tego weekendu.
We wtorek około godziny 23 matka dziewczynki zgłosiła się na Komendę Powiatową Policji w Strzelcach Opolskich, żeby zgłosić zaginięcie córki. Wróciła ona do domu około godziny 21, nie zastała swojej 11-letniej córki w domu. Na swoją rękę jakby rozpoczęła poszukiwania dziewczynki w miejscu zamieszkania koleżanek, gdzie nie znalazła. Okazało się, że dziewczynka o 12:30 wyszła od dziadków, nie powróciła do miejsca zamieszkania i nie nawiązała kontaktu z rodziną. Od momentu, kiedy mama zgłosiła zawiadomienie, strzeleccy policjanci rozpoczęli poszukiwania zaginionej. Został ogłoszony alarm. Od tego momentu funkcjonariusze bardzo szeroko poszukiwali jedenastolatki. Były sprawdzane dworce kolejowe, miejsca gromadzenia się osób, ogródki działkowe, galerie handlowe, tereny leśne. Do naszych poszukiwań również włączyły się też inne jednostki, bo również i Straż Pożarna, Skarbimierz, Straż Pożarna ze Strzelec Opolskich, wydziały Komendy Wojewódzkiej, Komenda Miejska Policji, Komendy Powiatowe Garnizonu Opolskiego, tak samo i Katowice i Łódź. To wszystkie informacje, które zbieraliśmy podczas tego czasu, pozwoliły na ustalenie tożsamości mężczyzny, z którym w tym czasie przebywała 11-latka. I okazało się, że strzelcy policjanci dzięki temu ustalili miejsce zamieszkania jego, udali się do miejsca pracy, gdzie go zatrzymali. I tak dzisiaj o godzinie 4 z jednej z firm na terenie Śląska zatrzymali 24-latka. Następnie o godzinie 5 udali się do mieszkania, w którym mieszkał ten 24-latek. Tam odnaleźli 11-letnią Patrycję. W poszukiwaniach 11-latki nie tylko były zaangażowane służby ratunkowe, ale również mieszkańcy miejscowości, w której mieszka Patrycja, czyli mieszkańcy miejscowości Dziewkowice. Bardzo licznie zebrali się na boisku na wsi i stamtąd ruszyli, żeby sprawdzać pobliski teren skał, gdzie gromadzą, gdzie mogłaby na przykład przebywać Patrycja. Przychodzili do nas, informowali nas, bardzo współpracowali. Także bardzo dziękujemy mieszkańcom Dziewkowic za tak szeroką pomoc.